Wiosenny sezon anime zapowiada się szalenie obiecująco. Z tego powodu przygotowałem dla Was 15 tytułów, które zasługują na szczególną uwagę. Jest o czym opowiadać, także nie traćmy czasu. Zapraszam. Po 5 latach przerwy powraca jedna z najpopularniejszych serii ostatnich lat, a mianowicie Oregairu. Początek emisji planowany jest na 10 kwietnia. Drugi sezon Yahari zakończył się niezwykle emocjonująco, zapowiadając przełom w relacjach pomiędzy trojgiem głównych bohaterów. Chyba wszyscy liczymy, że tak będzie naprawdę. Wątek miłosny nabierze rumieńców, Yukino i Yui zaakceptują własne uczucia, a światopogląd Hachimana będzie ulegał ciekawym zmianom. Nie możemy zapominać również o Ishiki, która także dorzuci pewnie od siebie 3 grosze. Koniec końców Oregairu 3 ma podstawy, by zostać najlepszą odsłoną całej serii. Trzymam kciuki i już się nie mogę doczekać. Premiera trzeciego, zapewne ostatniego sezonu Yahari odbędzie się 10 kwietnia. Kaguya-sama Love is War to jedno z najlepiej ocenianych anime ubiegłego roku. Do widzów trafiły przede wszystkim postacie głównych bohaterów oraz humor. Dzieło studia A1 Pictures ponownie zawita na ekrany, by rozbawić widzów. Centrum produkcji po raz kolejny stanowić będą Kaguya oraz Miyuki, uczniowie elitarnego liceum, którzy są w sobie zakochani. Żadna ze stron nie chce jednak wyznać swych uczuć jako pierwsza. Bohaterowie próbują wzajemnie się do tego zmusić, co skutkuje wieloma zabawnymi zdarzeniami. Jeśli lubicie szkolne romanse, w których aspekty komediowe odgrywają istotną rolę, Kaguya-sama jest na pewno dla Was. Druga odsłona tego tytułu będzie mieć premierę już w kwietniu. 26 kwietnia powróci Sword Art Online, czyli tak zwane SAO. Jedno z najpopularniejszych anime zeszłej dekady przedstawi nam ostatni akt bitwy o tytułowy Underworld. Nie jestem na bieżąco z uniwersum SAO, dlatego moje spostrzeżenia odnośnie ostatnich sezonów są dosyć ograniczone. Sądząc po opiniach na temat poprzedniej odsłony oraz Sword Art Online Alicization, seria zmierza chyba w całkiem dobrym kierunku, zmniejszając liczbę powodów, by ją krytykować. Dajcie znać, czy czekacie na najnowszy sezon SAO. Premiera 26 kwietnia.
Tego samego miesiąca powraca także Shokugeki no Soma, czyli znana wszystkim miłośnikom anime produkcja o gotowaniu. Będzie to już piąty sezon tej szalenie popularnej serii. Osobiście jeszcze nie miałem okazji obejrzeć ani jednego sezonu Shokugeki, także ciężko wyrazić mi na jego temat własne zdanie. Fani produkcji mogą spodziewać się zapewne dalszych zmagań kulinarnych pomiędzy Somą i jego towarzyszami, a Radą Uczniowską. Warto podkreślić, że manga dobiegła końca w sierpniu zeszłego roku, także sezon piąty może okazać się tym finałowym. Premiera Shokugeki no Soma Gono Sara planowana jest na 11 kwietnia. Jednym z najbardziej docenianych tytułów zeszłego roku było na pewno Fruits Basket, nowa adaptacja mangi wydawanej między 98 a 2006 rokiem. Widzowie docenili śliczną stronę wizualną, ale również fakt, że Fruits Basket 2019 jest wierniejszy mandze niż wcześniejsza adaptacja. Koniec końców Toru oraz członkowie rodziny Soma powracają na ekrany i to już w przyszłym miesiącu. Fruits Basket 2 ma wielkie szanse, by stać się nawet flagowym tytułem tegorocznej wiosny. Kolejny sezon jeszcze dokładniej przedstawi widzom rodzinę Soma, kładąc większy nacisk na takie postacie jak Kazuma, Kisa, Hiro czy też Kureno. Więcej uwagi otrzymają także Honda i Kyo. Możemy również zakładać, iż tragiczna historia rodziny Soma odciśnie wyraźne piętno na Toru oraz postrzeganie przez nią nietypowej rodziny. Fruits Basket jest zdecydowanie godne poświęcenia uwagi, do czego gorąco Was zachęcam. Premiera już w kwietniu. 5 kwietnia rozpocznie się emisja drugiego sezonu Ascendance of a Bookworm. Pierwsza odsłona tego tytułu miała swoją premierę jesienią zeszłego roku i niestety przeszła w naszym kraju bez większego echa. Ascendance of a Bookworm traktuje o miłości do literatury, co zwolenników książek powinno wielce zainteresować. Protagonistką anime jest Urano Motosu, dziewczyna, która kocha czytać, marząc po cichu o zostaniu bibliotekarką. Nim jej pragnienie zdołało się ziścić, Urano umiera w wypadku. Niespodziewanie dziewczyna powraca jako Main, pięciolatka żyjąca w czasach średniowiecznych. Main również kocha książki, aczkolwiek ma do nich wyraźnie ograniczony dostęp. Dziewczynka ani myśli porzucać jednak swojej pasji, tylko decyduje, że sama zajmie się wydawaniem książek.
Ascendance of a Bookworm z pewnością potrafi zachęcić, by sięgnąć po wartościową literaturę. Wielki atut stanowi także konstrukcja osoby Mine, kochającej książki ponad wszystko. Dziewczynka imponuje charakterem, nie zrażając się wszelkim przeciwnościom losu. Anime to również miłe odświeżenie dla gatunku isekai, który od jakiegoś czasu już za bardzo kisi się we własnym sosie. Premiera tytułu 5 kwietnia. Tego samego dnia obejrzymy pierwszy epizod Hamefury, anime fantasy z elementami komedii oraz dramatu. Główną bohaterką produkcji jest Katarina, córka księcia. Dziewczyna przypomina sobie jednak, że tak naprawdę straciła życie, grając wcześniej w swoją ukochaną grę. Katarina pojmuje wreszcie, iż do świata tejże gry właśnie trafiła, pełniąc rolę czarnego charakteru. Antagonistów czeka na ogół banicja lub śmierć. Katarina stara się nie dopuścić do żadnej z tych rzeczy. Jeśli Hamefura uraczy nas niezłym humorem, interesującą osobą głównej bohaterki oraz postaciami drugoplanowymi, możemy otrzymać tytuł, który wyróżni się na tle pozostałych anime. Czy tak będzie w rzeczywistości? Czas pokaże. Premiera 5 kwietnia.